3, 2, 1.
Cześć, z tej strony Anubis, piątek, 6 czerwca. Zaczynamy tradycyjnie od Crypto Bubbles. Widzimy dzisiejszy dzień na razie na czerwono. Fartcoin na plusie, Floki, Virtual, Kaspa, Pol, Monero, Flare 2%. Na tygodniówce Flare 2,9, najwięcej MakerDAO, największe spadki Jupiter chyba, jakiś Sky jest jeszcze na plusie, STX. No także ostatnie dni raczej korektywne. Jeśli chodzi o Fear and Greed, tutaj mamy na CoinMarketCap 46, neutralny, altcoin season na poziomie 25. No i cóż, za ostatnie 7 dni największy wzrost jakiś Sky, Jito, Hyperliquid, Quantron, Flare jest na siódmym miejscu, 2,7. No to oznaka tego, że jesteśmy raczej w korekcie. Przechodząc na wykresy, widzimy, że ostatnie 4 dni mamy spadek. Tutaj zaliczamy jakieś odbicie dzisiaj. To będzie jakieś ile? 3%? No, 3%. Songbird podobnie, tutaj jakieś odbicie było od poprzedniego all-time low. To w którymś momencie miałem zmierzone. No i cóż, jakiś tam powolny wzrost. Total wczoraj zjechał. Tu jesteśmy oczywiście na bazie tych wojenek Trumpa z Muskiem. Dzisiaj jest odbicie póki co. No jak to nagrywam, jest 17:30, także to jeszcze daleko do końca dnia. Dominacja Bitcoina rośnie, a cena za ostatnie dni raczej spadła. Tutaj no, dzisiaj ładnie już odbijamy. No ale to jest najgorsze, co może być dla altów. Dominacja rośnie i cena spadała przez ostatnie dni. No i cóż, dominacja others, no, wybijamy nowe dołki, także no, nie wygląda to najlepiej. Dobra, idąc dalej, MVRV na poziomie mamy 2,27, także niziutko. Według tego tu widzimy altcoin season jest na poziomie 20, także też tutaj mamy taki ruch konsolidacyjny przez ostatnie dni. DefiLlama pokazuje nam TVL na poziomie 156 plus 10% w ciągu ostatniej doby, także nieźle. Tu widzimy market cap lekko spadł, no bo i cena spadała ostatnio, TVL się podnosi gwałtownie, ale myślę, że to jest tylko preludium przed tym, co się będzie działo w przyszłym tygodniu, ale o tym później. Tu na Dune myślę, że nie będziemy przez to przechodzić, tu raczej nic ciekawego nie znajdziemy. Dobra, idźmy na DeFi. Na DeFi widzimy największe procenciki mamy na parze na Enosys, Circle do zwrapowanego Flare i Tether do zwrapowanego Flare, ponad 170%. Bardzo ładnie. To, co mnie interesuje, zerknijmy, gdzie my mamy moją parę ulubioną.
USDT, o, tutaj jest USDT, USDC 24% na SparkDexie. Tutaj mamy na Kinetiku 6% Circle, 13% zwrapowany Ether, SFLR, FLR 0,68. Natomiast Tether jest 0, ale oni wycofują się z tego, o czym już mówiłem. Dobra, jeśli chodzi o ilość Tethera wymintowanego, tutaj mamy lekki spadek. Chociaż poczekajcie, to odświeżę, bo to nie są aktualne dane. Dobra, przepraszam. Tutaj widzimy, podnosimy się znowu, ale to wszystko się kręci tam w okolicach 70, 80, 90 milionów w tych wartościach. XRP też mamy tutaj ruch boczny, ale myślę, że wkrótce ten wykres się totalnie zmieni, ponieważ... Ale o tym później powiem. Spalone Flare, o tym też będzie później, też kolejne spalanko było. Jeśli chodzi o nastrój na rynku, no to wczoraj po występie kolejnym Muska i Trumpa, ich wojenkach widocznie troszkę się inwestorzy przestraszyli, no bo mamy niepewność na rynku, więc wczoraj była mała sprzedaż, poprzednie dni na lekkim plusie, ale widać, że jeżeli jest sprzedaż, to jest wyższa niż zakupy, więc sumarycznie no, nie wygląda to zbyt dobrze. Natomiast na Etherze wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Zwróćcie uwagę, że ostatni, nawet nie mamy tutaj ostatnich dni, żeby były na czerwono, także jest akumulacja, także jest nadzieja, że największy z altcoinów ruszy. Dobra, czym mamy coś tutaj jeszcze? Tutaj mamy, widzimy na Explorerze 93 miliony supply Tethera na Flare. I tutaj nasza porównywarka, delegowani 10,83 do Stake Capital, a tutaj mamy 11 w stakeowaniu bez nazwy. Tutaj pierwszy z nazwą jest Nord SO i Flaris. Dobra, to z cyferek by było tyle, przejdźmy już na wiadomości. Wiadomości zaczniemy od newsa z Flare Community. Tutaj mamy giveaway 2,5 tysiąca Flare dla kogoś, kto zrobi like, retweeta, oznaczy trzech przyjaciół i ma tutaj, followuje Blockbones i Digital Dynamics, ale tutaj musicie mieć profile picture na Digital Dynamics. Także zostawiam tą informację, może ktoś jest zainteresowany. Dobra, idźmy dalej. Tutaj od Stevena taka ciekawa rozkmina. Gdyby ktoś miał do wydania 10 tysięcy, to on by rozważył przejście na SFLR, by otrzymywać nagrody stakingowe, potem pożyczyć 3-4 tysiące w stablecoinach, zrobić pool USDX do USDT i tutaj zarabiać 5%. No ciekawa taka rozkmina. Myślę, że są osoby, które będą tym zainteresowane, też zostawiam. Ja obecnie takich numerów robił nie będę, ale na pewno dosyć ciekawa rzecz. Idąc dalej, tutaj news od Hugo. Chyba on już był w zasadzie.
No niemniej jednak tutaj czekamy na tego double deckera, ale o tym jeszcze dzisiaj później. Dalej, dla ludzi, którzy posiadają Ether, myślę, że to jest bardzo też ciekawa rzecz. Tutaj w pulach Ethera z Etherem w zasadzie. Flare z Spectre i tutaj jeszcze jest takie samo dodanie ETH. Także jak ktoś ma ochotę też, myślę, że to jest dosyć ciekawe. Dużo wyższe możliwości niż przez staking samego Ethera. Dalej mamy informację o tym, że czekamy na jeden ostatni raport z audytu, to jest z 3 czerwca, czyli sprzed 3 dni. I po tym będzie odpalone praktycznie, prawdopodobnie XRP jako FAsset na Flare. I tutaj myślę, że już możemy ten temat poruszyć. Wydaje się dosyć oczywiste, że ten wynik audytu musi się odbyć przed przyszłym tygodniem. No bo przyszły tydzień to moim zdaniem to jest ten tydzień, kiedy będzie bardzo, bardzo ciekawie. I o tym też jeszcze dzisiaj pogadamy w dalszej części. Idąc dalej, post od Quantica jest dopiero 1 czerwca, ale zakładam, że to będzie bardzo taki pamiętny miesiąc. No i to nam daje do zrozumienia, że w tym miesiącu będą się działy ciekawe rzeczy. Ja spodziewam się co najmniej odpalenia FAssetów, być może też stakingu na XRP, być może jakaś współpraca jeszcze dojdzie, ale myślę, że w tym miesiącu trochę przyspieszy ten marketing i dowiemy się nowych rzeczy, może druga część wizji Flare 2.0, no zobaczymy. Mamy 6 czerwca, jak to nagrywam, na razie nie ma takich dużych informacji, prócz jednej, ale o tym jeszcze za chwilę. Dalej mamy informację o tym, że odbył się airdrop kolejny, zostało jeszcze 8. Tu mamy numery bloków i za każde 100 Flare otrzymujemy 2,14. Także kto nie odebrał, to powinien to zrobić. Kolejna informacja, tutaj był taki krótkie spotkanie z tym Scribbledao, to jest taka organizacja, która zachęca ludzi, którzy tworzą content i na Flare, tak? No ja tutaj też swoją pracę dałem do tego konkursu, zobaczymy, jak to się odbędzie, ale o tym jeszcze za chwilę. Tutaj hostem była Sara. Kolejna informacja, tutaj było spotkanie Ankr Flare i tutaj był Quantic, zdaje się, tak, Quantic. No i tu mamy też opisane, o czym tam rozmawiali. Już nie będę tego rozwijał, wrzucę to w opisie, jak zwykle.
Kolejna informacja to się odbędzie dzisiaj, za chwilę właściwie. Mamy spotkanie tutaj Quantic, Kobe, Traf i będzie jeszcze Whale i Steven i będą rozmawiali o edukacji na Web3, czy można z tego wyżyć. Także ja na pewno też sobie to odsłucham w późniejszym czasie. Flare Community wrzucił też informację, że mamy do odebrania nagrody za delegowanie, także też sobie odbierzcie. Tutaj taka ciekawa rzecz, też wrzucę to w opisie, w jaki sposób tutaj można płacić kartą poprzez konwertowanie swoich tokenów na blockchainie. Tutaj w roli głównej jest USDC. Ciekawa rzecz, natomiast ja nie będę tego testował z tego względu, że tam trzeba zrobić KYC. Nie wiem, czy w ogóle to jest możliwe, nawet teoretycznie, prawnie, żeby ominąć przy płatności kartą KYC. Gdyby tak było, byłoby fantastycznie, a choćby z tego względu, że jak wiemy, pojawiają się nowe regulacje i teraz za dosłownie parę miesięcy trzeba będzie, znaczy giełdy będą raportowały do jakichś tam urzędów Unii Europejskiej wszystkie transakcje obywateli Unii, dane i tak dalej, i tak dalej. Także byłoby idealnie, gdybyśmy mogli sobie spokojnie żyć i pracować i bawić się i kupować, sprzedawać i tak dalej w DeFi. Czy to się stanie, nie wiem, no brakuje nam tego wyjścia do karty. Natomiast oczywiście są inne możliwości tego typu jak jakieś tam bitomaty, gdzie też można to zrobić do jakiejś tam kwoty bez KYC. Ale oczywiście pamiętajcie, że jak przechodzicie do fiata, trzeba płacić podatki. Idąc dalej, tutaj mamy to, co było ostatnio wałkowane też przeze mnie, taki artykuł od Flare, rolę Flare w FAssetach 1.1. Także też wrzucę w opis, sobie to przeczytajcie. Kolejna informacja, tutaj było, dzisiaj to słuchałem sobie rano, było spotkanie z Ankrem i też był tam Quantic. Dosyć ciekawe, taka tłumacząca, jak wygląda obecnie sytuacja, bo tam taki update był po mniej więcej roku i Quantic opowiadał, co się zmieniło, na co czeka w przyszłości, także też warto sobie to przejrzeć. To też jest wrzucone na YouTubie Community Flare, bo on to nagrywał. Ja sobie to właśnie z YouTube'a odsłuchałem. Wiadomością tygodnia już taką jako wiadomość, a nie jako plotka czy jakieś takie rozkminy, jest współpraca z Uphold. Uphold posiada, to jest duża giełda kryptowalutowa w Stanach, oni posiadają bardzo duże ilości XRP. No i chodzi o to, że mogąc uzyskiwać yield z XRP, z pewnością wcześniej czy później będą oferowali coś takiego dla swoich użytkowników, a że posiadają tego XRP bardzo dużo i nie wiem, załóżmy, że yield będzie wynosił 5%, oni będą oferowali użytkownikom w miarę bezpiecznie powiedzmy 3%, sami będą brali 2%. No to summa summarum gdzieś na końcu to ta wartość XRP wpłynie do naszego Flare.
Także mam nadzieję, że też będzie się cieszyło to dużo osób będzie tym zainteresowane. Natomiast oczywiście czekamy na odpalenie tego na Flare i zdjęcie jakichkolwiek ograniczeń. No i wtedy mam nadzieję, życzę tego Wam i sobie, zacznie się jazda. I tutaj jest wytłumaczenie od Alpha Leadera właśnie, że to jest jeden z największych skupionych na XRP giełd w Stanach. I tutaj można oferować. No właściwie to samo napisał, co ja powiedziałem, więc no tak. Dobra, teraz chwilę, żeby pochwalić się tym, co ja robię. Tak jak mówiłem, wrzuciłem swoją pracę tam na ten konkurs i moją pracą jest taki wątek na temat tego, czym jest Flare i jak użytkownicy i posiadacze XRP mogą na tym skorzystać. Więc wątek składa się z 17 części, jest intro, opisałem, jacy są wcześniej inwestorzy we Flare, team i tutaj też dopisałem ten hashtag Flare Heroes. Jak pamiętacie, może kiedyś tam te sylwetki ze stalem robiłem, opisywałem część ludzi, którzy pracowali we Flare. Dalej, czym jest Songbird, tokenomia, tutaj też musiałem trochę podpytać, jak to do tego podejść, czyli 50% tego inicjalnego Flare Dropa poszło do społeczności. 59 właściwie, no tutaj jakiś błąd mały. Czym była FIP 01, Flare Dropy i tutaj ile jeszcze zostało, tutaj Bug Bounty, ekosystem i kilku takich najważniejszych, znaczy może nie najważniejszych, nie chciałbym, żeby to tak zabrzmiało, kilka opcji, które mają posiadacze XRP, żeby w przyszłości na nich zarabiać. Czym są bardzo króciutko Oracle, czyli ten nasze protokoły FTSO, FDC. I tutaj czym jest Core Vault. Tutaj przyszłość jakby w wersji 2.0, milestone'y. I też tutaj skonsultowałem tą datę, podajemy jako ten Genesis Block 9 stycznia 23. A o tym, dlaczego ten rok jest przełomowy dla społeczności XRP, tutaj co to daje posiadaczom XRP, tutaj jakie wallety można używać. Ja osobiście korzystam z Bifrosta i korzystam z Rabbiego, z Oxenflow na razie nie. No i takie podsumowanie z tą listą ludzi, których tutaj mam jakby w zbiorze swoim. Oczywiście jak ktoś jeszcze tam chce, żeby go dopisać, to poproszę o informację chętnie. Wyszło całkiem nieźle, bo muszę powiedzieć, że no jestem zaskoczony. 44 tysiące wyświetleń.
Także spoko, parę osób to podbiło. Myślałem, że może Team Flare nieco bardziej się wysili, żeby w jakiś sposób temu pomóc, bo uważam, że jeżeli ktoś nie zna Flare, spokojnie można to podawać jako taki starter pack i tu wyczerpuję wszystkie takie podstawowe rzeczy, zanim ktoś pójdzie głębiej. Także jeśli macie ochotę, to oczywiście podsyłajcie to ludziom, żeby się z tym zapoznali. Nie robiłem tego po polsku, bo z kilku testów, które mi wyszły, po prostu ludzie, którzy czytają po polsku, dużo mniej się angażują, dużo mniej wyświetleń jest, a to jest naprawdę sporo pracy mnie to kosztowało, żeby to wykonać, więc nie chciałem tego robić podwójnie. Kolejna informacja tutaj Omnia Protocol, to jest jakiś tam protokół powiązany z AI, agenci też współpracuje, integruje się z Flare, także kolejna jakaś współpraca. Idąc dalej, tutaj jest taka informacja od głównego konta Flare. Czym jest ta era później, która przed nami tak naprawdę użycia w XRP, tak? I to też tak zabawnie wyszło, że ja puściłem ten swój post i oni za parę godzin swój. Także tak to wyszło. Też możecie sobie przeczytać. Firelight tutaj pisze o tym, że za kilka dni się poznamy tak naprawdę i powitamy XRPFi, czyli oni też tutaj będą występowali na tym Apexie, czyli tej imprezie Ripple, na której też wystąpi Hugo. Ma tam dwa wystąpienia i też właśnie będzie między innymi Firelight. No i też pewnie będzie twarz tego i też o tym powiedzą, co dalej. Więc te wszystkie kropki łączą się w jedną całość na temat dalszej współpracy czy użycia tokenów XRP na Flare. Dowiemy się w tym Apexie, to jest w przyszłym tygodniu, także już za rogiem. Kolejna informacja tu od Quantica i tu chciałbym Wam zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną, a właściwie dwie. Verifiable Reputation Systems i Decentralized Subscription Platforms. Czyli tutaj już jest takie ze dwa chyba takie rozwiązania na temat reputacji, czyli tutaj osoby, które się udzielają, też mają jakąś tam reputację i no też w jakiś sposób można tutaj, jak to ująć, pozycjonować się wśród innych użytkowników Flare. Na jednej z nich ja tutaj już to sprawdzałem, także no nie jest najgorzej, tam gdzieś w jakimś szerokim top, nie wiem, 20 ja to jestem. No jak wiecie, staram się tutaj udzielać w miarę możliwości też takie treści wartościowe dostarczać na kilka sposobów, poprzez Twittera, poprzez tego YouTube'a i poprzez Medium.
Tutaj właśnie mam jeszcze informację, że z Kinetica RFLR są do odebrania na portalu Flare od Flare Community. Także też jeśli macie tam umieszczone jakieś środki, możecie sobie odebrać. Właśnie jeszcze wrzuciłem, tak jak obiecywałem w zeszły weekend, filmik o DeFi. Także jak ktoś ma ochotę sobie tam przejrzeć, z czego ja korzystam. Tylko od razu mówię, ja dosyć konserwatywnie do tego podchodzę i jeśli czegoś nie potrafię dobrze przeliczyć i nie jestem pewien mojej matematyki, tego po prostu nie robię, więc ja wolę niższy yield, ale bez potencjalnej nietrwałej straty, która nie jestem przekonany na 100%, choćby przez to, że rynek się zmienia, chociażby patrzcie ostatnie dni, nie jestem pewien po prostu, czy to mi wyjdzie na dobre, więc ja tutaj pokazuję to, czego sam używam. Z nutką politycznego, takiej przyprawy, tutaj jakiś mamy EBC, czyli Europejski Bank Centralny, odpala jakiś Digital Euro Innovation Platform. No i w zasadzie nie będę się nad tym skupiał, bo mam nadzieję, że to nie wypali i mam nadzieję, że to po prostu się wszystko zgruzuje, ponieważ to jest nic innego jak wstęp do CBDC, którego absolutnie nie chcę. Nie wiem, czy wy też, natomiast ja absolutnie nie chcę i to jest coś obrzydliwego, co stanie się w przyszłości z ludźmi, którzy używają euro. Czy w Polsce też to zagości? No zobaczymy. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że tutaj kolega Karl pisze o tym, że tutaj może mieć jakiś swój udział Flare Network. No to natomiast mam nadzieję, że z tym nic wspólnego nie będzie miało Flare i mam nadzieję, że z żadną formą CBDC absolutnie nie będzie współpracowało Flare, ponieważ to jest, tak jak mówię, to jest coś okropnego. Mam nadzieję, że Flare się nie zdecyduje na jakąkolwiek współpracę. I tyle w temacie, to można o tym dyskutować, natomiast ja to już tak zostawiam. Kolejna informacja od Flare Devs. Tutaj mamy z tego ostatniego ETH Global w Pradze trzech zwycięzców Kairos. Tutaj jakiś Omnichannel Fund Management platforma wspierana przez AI, pewnie ten AI Kit jest używany. Flare Enough Event Based Option Trading Platform, czyli tutaj można opcjami handlować na bazie jakichś eventów. I tutaj mamy True, The Link, i tutaj są jakieś bukmacherskie zabawy. No i fajnie, że coś takiego ma miejsce. Mam nadzieję, że to będzie uruchomione. Czy będę tego używał? Nie wiem, natomiast z pewnością im więcej nowych protokołów, tym lepiej dla nas jako społeczności Flare.
Tutaj mamy jeszcze jeden artykuł ode mnie, więc trochę dzisiaj mam takich fali postów. Natomiast też wrzuciłem taki artykuł o mojej drodze w DeFi. Tutaj poprosił też o jakiś tam komentarz Kastra. No i to ja sobie taki machnąłem na szybko artykulik, także jak macie ochotę, to też zajrzyjcie na moje Medium. Dalej mamy collateral swaps na Kinetiku i można tutaj swapować swój collateral na inne market assets. I no też to jest jakaś nowa, nowa rzecz, także jak ktoś ma ochotę, też może się z tym zapoznać głębiej. Nowa rzecz na Bifroście, czyli można śledzić swoją historię na łańcuchu P-Chain. Pamiętajcie, że P-Chain to jest ten łańcuch, na który przerzucamy swoje Flare w momencie, kiedy je stake'ujemy. One są przerzucane na P-Chain i tutaj na Bifroście można z tego korzystać. Macie też filmik, też wrzucę w opisie. Kolejny spalanie, ale o tym już mówiłem. Kolejna porcja została spalona, 66 milionów tokenów zostało spalonych zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami. I na koniec jeszcze taki filmik od Flare Devs sprzed kilku godzin i tutaj mamy takie Source of Truth to się nazywa, aplikacja, która mierzy reputację i sprawdza, czy to jest prawdziwa informacja, czy nie, także też takie rozwiązanie zupełnie nowe. Dobra, dzisiaj tych newsów było bardzo dużo, więc podsumowując, na rynku jest jak jest. Póki Trump się będzie kłócił z Muskiem, to myślę, że nie będzie to najlepsze. O cięciu stóp procentowych ani widu, ani słychu, także to też niezbyt pozytywne. Na samym wykresie Bitcoina, no to tak jak już pokazywałem, najgorsze co może być dla rynku altów, ponieważ spadająca cena Bitcoina plus rosnąca dominacja, no to najbardziej dostają w kość alty. Niestety trochę to wygląda, jak już by było na Bitcoinie po hossie. Mam nadzieję, że jakiś alt season nastąpi, a jeśli nie, to po prostu będziemy dłużej czekać na wystrzał całego rynku altów. No ale tutaj Flare ma w zanadrzu dodatkowe rzeczy, które będą się z czasem ujawniać i to też jest na pewno coś, co może iść przeciwko globalnemu trendowi. No i co, czekamy na APEX na przyszły tydzień. Myślę, że przyszły tydzień będzie bardzo dobry dla nas. Liczę na to. Mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu FAssety się odpalą. Mam nadzieję, że mnóstwo XRP trafi na sieć Flare. Będą bardzo duże opłaty, wzrośnie zapotrzebowanie na Flare. No i też nasz wykres wyceny Flare będzie rósł, no bo wiadomo, że każdy chciałby zobaczyć w końcu jakieś takie porządniejsze wzrosty. Czy tak będzie, nie wiem. Dla mnie, jak już mówiłem to 100 razy, jest to projekt długoterminowy i ja zamierzam w nim zostać na długo. Jeżeli nawet cena urośnie, nie wiem, 100-200% zrobi, nie mam najmniejszego zamiaru sprzedawać. Akumuluję dalej i po prostu zajmuję się innymi rzeczami. Staram się być na bieżąco i tutaj Was też utrzymywać na bieżąco z Flare. No i to by było na tyle dzisiaj. Także dzięki, do następnego, cześć.